Witam w Psychologii Lola, czyli serii, w której wspomagając się wiedzą psychologiczną poddaję analizie i omawiam zagadnienia związane z League of Legends. Tym razem pogadamy sobie o tym, co jest niezbędne dla prawidłowego zrozumienia gry, a czego wielu graczom mam wrażenie, że zdecydowanie brakuje, a przejawia się to w ocenie championów, zagrań, decyzji, buildów i pewnie jeszcze kilku innych rzeczy, a mowa tu o relatywizmie. Co to jest relatywizm? Relatywizm to pogląd filozoficzny, wedle którego prawdziwość wypowiedzi można oceniać wyłącznie w kontekście systemu, w którym są one wypowiadane. Tym samym relatywizm stwierdza, że nie istnieją zdania niosące absolutną treść, których ocena byłaby identyczna i niezależna od jej kontekstu. Prawdziwość dowolnego sądu zależy od przyjętych założeń, poglądów czy postaw kulturowych. To była definicja z Wikipedii, jak coś. A tak mówiąc po codziennemu, to relatywizm polega na tym, że by coś ocenić prawidłowo, potrzebujemy umieścić to w kontekście, a nie oceniać to, nazwijmy to w próżni. I relatywizm to coś, co mam wrażenie, że każdy z ludzi stosuje w życiu, nawet jeśli nie jest w pełni świadomy tego. Na przykład, okej, załóżmy na chwilę, że jesteś Beduinem w pierwszych wiekach naszej ery, którego ktoś zapytał się, czy tysiąc polskich złotych to dużo pieniędzy. Pomijając, że dla każdego dużo znaczy trochę co innego i jest to osobista opinia, to jako ten człowiek nie potrafisz tego ocenić, bo nie masz wspomnianego wcześniej niezbędnego kontekstu. Nie wiesz, co to Polska, nie znasz cen w sklepach, nie znasz kosztów życia w danym kraju, właściwie to jesteś Beduinem, więc zajmujesz się hodowlą owiec i chyba nie wiesz, co to jest sklep. Stosujesz głównie handel wymienny z kolegami z plemienia, więc nie rozumiesz też, jak działają waluty i przez to, że nie masz całego tego kontekstu, nie masz pojęcia, nie jesteś w stanie tego ocenić, bo nie znasz kontekstu. Kontekst jest ci potrzebny, by ocenić coś i właśnie to jest relatywizm. Zresztą nieważne z tym Beduinem, załóżcie, że wy jako wy dziś powiedzielibyście, że tysiąc polskich złotych to dla was mało pieniędzy. Realistycznie w mieście możesz mieć naprawdę spory problem, żeby przeżyć za to miesiąc w chwili, gdy to nagrywam. Ale jeśli od jutra ceny zmieniłyby się i wszystko potaniałoby o ileś razy i wartość nabywcza tych tysiąca złotych wzrośnie, czyli to, ile za nie realnie można kupić, to może się okazać, że ta sama kwota to nagle dużo pieniędzy, bo jakby oceniasz to w kontekście, oceniasz to relatywnie w kontekście czy też różnych kontekstach. Swoją drogą obecnie, w momencie gdy to nagrywam, w Wenezueli z powodu inflacji pieniądze nie mają wartości i ludzie mogą się nimi co najwyżej podetrzeć, bo mają liczbowo miliony tamtejszej waluty, ale to, że możesz nazwać się milionerem, jest jakby nieszczególnie pocieszające, gdy realistycznie za milion trudno ci przeżyć jeden dzień, bo pieniądz nie ma żadnej wartości. Obecnie czterdziestolatka nazwalibyśmy mężczyzną w średnim wieku, ponieważ obecnie ludzie dożywają znacznie wyższych wartości. No ale jakby cofnąć się o kilkaset lat wstecz, to powiedzielibyśmy, że czterdziestolatek jest dość stary, bo średnia długość życia ówcześnie jest o wiele mniejsza. I oceniamy tą wartość czterdziestu lat relatywnie w kontekście średniej długości życia. Gdyby za ileś set lat ludzie dożywali stu dwudziestu lat dzięki postępowi medycyny, to pewnie siedemdziesięciolatka zaczęto by nazywać mężczyzną w średnim wieku Gdy dziś jest to wasz podstarzały, przesympatyczny dziadziuszek. I wynika z tego, po raz kolejny, że oceniamy rzeczy relatywnie w jakimś przyjętym kontekście i ta wartość liczbowa przeżytych lat jest oceniana na przykład w kontekście średniej długości życia ludzi w danym okresie. I no jak zawsze można by tutaj podawać dalej i dalej więcej i więcej przykładów, ale dochodzimy do tego, że relatywizm, jak tak to się opisuje na przykładach z życia, to nie wydaje się być nic szczególnie odkrywczego. W sensie mogłoby się wręcz wydawać, że to jest oczywiste. No nie do końca. No naprawdę często spotykam się z tym, że gracze nie działają w ten sposób w grze, nawet gdy intuicyjnie działamy tak jako ludzie w życiu. No to teraz jak to jest, jak to się ma na przykładach z Lola? Relatywizm objawia się w LoLu na przykład w działaniu mety i ocenie czempionów. Meta jest siecią połączonych ze sobą elementów, które wzajemnie na siebie wpływają i na tle jej kontekstu relatywnie oceniamy chociażby czempiony. Co znaczy, że na przykład jeśli na danej roli obecnie najsilniejsze są trzy postacie, nazwijmy je postać A, B i postać C, a pod nimi jest postać D, która jest nieco słabsza, to jeżeli znerfimy postacie A, B i C, to może się okazać, że postać D nagle wyszła na prowadzenie i jest najlepsza, pomimo że nic bezpośrednio w niej konkretnie, jej skillach, jej buildzie i tak dalej się nie zmieniło, bo oceniamy ją porównując ją do innych, na tle innych, relatywnie w kontekście innych postaci. Może być też tak, że żadna z tych postaci nie zostanie ruszona, ale za to zmieni się coś w itemach, czy w runach, czy w postaciach, które grają na innych rolach, yy, czy może w samej mechanice gry. I może być wiele innych scenariuszy, bo meta tak działa, że jest to sieć połączonych ze sobą elementów i wystarczy ruszyć jeden, a zmianie ulega masa innych, bo to wszystko to jest sieć i jeżeli to jest ze sobą połączone, to często coś jest połączone ze sobą nie bezpośrednio, a pośrednio, ale nadal oddziałuje na siebie, więc możesz zmienić jeden klocek w układance i wszystko się wywraca i trzeba budować na nowo. Tak więc meta jest kontekstem, jednym z wielu kontekstów potrzebnym do relatywnej oceny różnych rzeczy i do prawidłowego zrozumienia gry. Czasami słyszę głosy w stylu, czemu ta postać niby jest słaba, przecież ma to, to i to. A jakby kogo to obchodzi, co ona ma? To, to nie jest właściwe myślenie, to nie jest dobrze postawione pytanie, co ma ta postać. Przecież każda postać coś ma, bo ma cztery skille i pasyw i no coś robi, tak? Coś. Pytanie brzmi, by prawidłowo ocenić czempiona, to prawidłowe pytanie brzmi, co dana postać oferuje na tle innych istniejących w grze czempionów. Po co pikować to zamiast coś innego? Bo oceniasz relatywnie, na tle innych. Nie oceniasz w próżni, nie oceniasz pojedynczego czempiona, musisz znać innych, żeby ocenić na jego tle. Albo jeszcze inaczej. Nie mógłbyś powiedzieć, czy trzysta damage'u z Erki na szóstym levelu to jest dużo, gdybyś nie wiedział nic więcej o LoLu. Gdybyś nic nie słyszał o LoLu i ktoś się ciebie pyta, czy trzysta damage'u z Erki na szóstym levelu to jest dużo. Nie wiesz, jak działają levele, nie wiesz, ile H P mają postacie na tym levelu, nie wiesz, czy istnieje coś takiego jak armor, resisty i jak dokładnie działają, nie wiesz, ile inne postacie mają damage'a ze skilli, nie wiesz nic, w sensie można wymieniać dalej, po prostu nie posiadasz Do prawidłowej oceny kontekstu tego. Potrzebujesz kontekstu, masę różnych innych rzeczy, które otaczają daną rzecz, żeby tą rzecz ocenić. I musisz osadzić tą rzecz w jakichś ramach. Nie da się oceniać czegoś samego w sobie, musisz otoczyć to kontekstem. Ja do tej pory mówiłem na przykładzie championów i mety, ale to jest tylko jedna wybrana z wielu spraw. Tak na przykład jest też w ocenie samych zagrań. Spotykam się z tym, że ktoś mówi, że to zagranie było prawidłowe, bo dało na przykład X rzecz, dało jakąś X korzyść. Ale chwileczkę, oceniasz zagrania, po raz milionowy w tym filmie to powiem, relatywnie, czyli w kontekście i na przykład jeśli było dostępne zagranie dające więcej, to na jego tle porównując, tamto było słabsze i gorsze, nawet jeśli dało korzyść, bo mogłeś mieć jeszcze większą korzyść i wtedy wypada to gorzej, bo oceniasz porównując. To nie jest w żadnym wypadku zero-jedynkowe, to nie jest tak, że wybierasz między dobrym a złym zagraniem i czasami jest tak, że wybiera się między zagraniem, które da ci jakąś stratę, albo jeszcze większą stratę, w sensie nie masz do wyboru nic, co nie, gdzie nie, żadnej opcji, w której nie poniesiesz strat, więc masz do wyboru w praktyce, można to powiedzieć potocznie, zło albo większe zło. Czy tam zło albo mniejsze zło. No i wybierasz to, co da ci mniej strat. A czasami jest tak, że masz zagranie dobre i lepsze, w sensie dobre i bardziej dobre, czyli coś, co da, da ci jakieś korzyści albo da ci jeszcze więcej korzyści. I jakby to nie jest zero-jedynkowe, to nie jest czarno-białe i to nie jest oczywiste i zazwyczaj też nie ma dwóch opcji, tylko jest bardzo często więcej. I w LoLu podejmujemy decyzję w taki sposób, że interesuje nas najlepsze z dostępnych w danym momencie zagrania. Lub inaczej mówiąc najmniej złe, bo to jest tak naprawdę inne słownie, językowo określenie tego samego. I wiecie, ja mógłbym tak gadać i gadać po raz kolejny i wymieniać kolejne przykłady, więc zaznaczę jeszcze raz, że to są tylko nieliczne z ogromu dostępnych do znalezienia przykładów zastosowania relatywizmu w LoLu. Tak więc polecam Wam zwrócić na to uwagę, bo bez relatywizmu, bez oceny rzeczy w kontekście nie da się prawidłowo zrozumieć gry. Próba oceny rzeczy bez kontekstu nie zadziała i jest to problem dotykający wielu graczy, z którym ja mierzę się na sesjach coachingu. No i to na tym skończmy może, żeby nie było za dużo. Tak więc to by było na tyle. Jeśli dotrwałeś do końca, to standardowo zachęcam Cię, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz po sobie jakiś ślad. Ja tymczasem się żegnam. Na razie i cześć.